Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Przez świat z modami, odcinek numer 20. W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że będę budował kolejną strukturę, kolejną rzecz do moich dwóch budynków. To będzie troszkę później. Na początek myślę, że zaczniemy od takich mniejszych rzeczy, ponieważ troszkę nudzi mnie kopanie z zwykłym kilofem. Wy już na początku mówiliście, że powinienem stworzyć sobie Diamond Drill, przedmiot, który jest bardzo, bardzo fajny, bardzo dużym uproszczeniem. I tak właśnie myślę, że przyszedł czas, żeby właśnie go stworzyć. Zobaczmy może, co będziemy potrzebowali dokładnie do naszego narzędzia. Drill. Wpiszmy drill, ponieważ najpierw musimy stworzyć mining drill. Podstawową wersję potrzebujemy baterię, electronic circuit, a także 5 sztuk refined iron. Jestem ciekawy, czy to w ogóle wszystko mam w mojej skrzynce. 5 sztuk refined iron. Chyba potrzebujemy więcej do baterii, jeszcze potrzebujemy jakieś tam rzeczy. Gdzie tutaj jest bateria? Nie za bardzo pamiętam, jak się tworzyło baterię i tu jest ten problem, bo nie za bardzo widzę, jak się ją tworzy. Może inaczej. Bo ta bateria jest naładowana i dlatego jej nie ma jak ją stworzyć, ale tutaj już wszystko mamy. Rebattery, jest tin ingot, redstone i copper cable. Copper cable, tin ingot, gdzie jest tin? O, tinu mamy naprawdę sporo, 4 sztuki i 2 sztuki potrzebujemy jeszcze redstone'a. Na szybko to stworzymy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Rebattery. Dalej. Electronic Circuit jeszcze potrzebujemy. Electronic, wpiszmy to szybko. To jest to. Gdzie to jest? Ok, mamy. Czyli Refined Iron, 2 redstone i Copper Cable. 6 sztuk Copper Cable. 6? Na pewno 6? Tak. Refined Iron, jedna sztuka i dwie sztuki redstone'a. To jest takie, myślę, że krótkie przypomnienie, jak coś się tworzyło. Dawno tego nie używaliśmy, nie używaliśmy w ogóle modu Industrial Craft. Czasami warto do tego wracać. Przypominać sobie, jak coś się tworzyło. Bardzo przydatna rzecz. Tak więc myślę, że będziemy skakali pomiędzy jednym modem a drugim.
To jest, myślę, że dobra rzecz. Nie będziemy tworzyli wszystkiego naraz, że najpierw wyczerpiemy wszystko z Buildcrafta, potem z Thaumcrafta, potem wszystko stworzymy z Iron. Myślę, że taka odmienność między jednym modem a drugim modem będzie całkiem w porządku, wam to na pewno się spodoba. Teraz, żeby stworzyć Diamond Drill, potrzebujemy 3 sztuki diamentów. Raz, dwa, trzy. I za chwilę pójdziemy na dół i naładujemy naszego Diamond Drill. Ale zanim tam jeszcze pójdziemy, będę potrzebował na pewno jedną rzecz, ponieważ Diamond Drill ma bardzo małą ilość gromadzenia energii w tym narzędziu. Dlatego potrzebujemy takie urządzenie, które będzie gromadziło tą energię. To jest dokładnie lap-pack. Tylko żeby stworzyć lap-pack, potrzebujemy najpierw Batpack. Batpack, żeby stworzyć, potrzebujemy Electronic Circuit. 6 baterii? O, chyba pogięło. Jak się tworzyło baterie znowu? Nie, czekajcie, 2 redstone'y. Ale nie wiem, czy to mi niepotrzebne było. Może zobaczę szybko. Tak, żeby być pewien. Bo jeśli potrzebuję... Nie, na szczęście nie potrzebuję. Potrzebuję dokładnie 6 baterii. 6 baterii, także no, mogę to bardzo szybko stworzyć. 6... Troszkę mało kabli mam. 6, tutaj weźmiemy więcej redstone'a i więcej tinu. I szybko stworzymy. 6 sztuk i to na pół. 6 baterii dokładnie. Odłóżmy to, czego nie potrzebujemy. Dalej. Batpack. Tin i Electronic Circuit. Electronic Circuit tworzyło się z... Aha, to było 6 kabli z tego co pamiętam, a już nie mam tyle kabli. Mam 2 sztuki gumy. Może weźmy teraz już 6 sztuk gumy. Tu weźmiemy stąd copper. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i teraz możemy bardzo łatwo sobie stworzyć kable. No oczywiście źle to zrobiłem. No dalej, 6 sztuk mi daj. I to możemy na razie odłożyć do naszego industrial craft skrzynki. 10 sztuk, tyle nie potrzebujemy, potrzebujemy dokładnie 6 sztuk. Do tego potrzebujemy jeszcze na pewno redstone'a i na pewno Refined Iron. Tutaj dwie sztuki potrzebujemy dokładnie, czyli chyba na styk mamy tego Refined Iron. Na pewno będę musiał potem przejść je do góry, ale to myślę, że poza odcinkiem, tak żebym miał więcej tego Refined Iron i kiedy będę potrzebował, wtedy w każdej chwili będę mógł po prostu zabrać to ze swojej skrzynki. Jak teraz stworzyło się tego batpacka. Aha, jeszcze tin potrzebujemy.
Ok, jedna sztuka tinu. Teraz tak, Philosopher's Stone, Electronic Circuit, 6 sztuk baterii i tin. Mamy Batpacka. Teraz z Batpacka stworzymy Lappacka. Fajne w ogóle nazwy wymyślili twórcy tego modu. Batpack, Lap-pack. Całkiem ciekawe, powiem wam. Lap-pack. To jest lapis lazuli. O kurczę, drogie. I Advanced Circuit. Jak się tworzyło Advanced Circuit? Pewnie potrzebujemy Electronic Circuit. O właśnie. I tu jest problem, bo nie mam więcej już. No dobra, to chodźmy szybko, weźmy troszkę więcej naszego Iron Ingot. 10 sztuk powinno, myślę, że wystarczyć. To przetopimy na... Albo gdzie ja idę w ogóle? Albo nie, dobra. <laughs> Trochę teraz się zamotałem, ponieważ chciałem wrócić do naszego Induction Furnace, ale ja zapomniałem, że ten system cały czas działa. Albo nie działa? Po tej ostatniej zmianie mi się wydaje, że... Kurczę, nie pamiętam jednej rzeczy bardzo ważnej. No ale no nic, tutaj już doszedłem na samą górę. Jak tu już jestem, to mogę po prostu to wszystko przetopić na Refined Iron. To będzie bardzo krótka chwila. Już mam naszego Refined Iron. Swoją drogą chyba tutaj też mogłem to przepalić na Refined Iron, ponieważ przecież ten, tak, dokładnie, przecież mój system wyłącza tutaj timera z tej strony. Nawet go nie słychać. Tak, nie słychać go. Więc trochę źle zrobiłem, że poszedłem do góry, troszkę czasu straciliśmy, ale przynajmniej się upewniłem, że tutaj wszystko jest powyłączane i działa tak, jak powinno. A w ogóle właśnie, nie, jeszcze jak widać skrzynka tam do góry nie jest pełna, więc te przedmioty jeszcze nie spływają na sam dół. Także jeszcze możemy ze spokojem sobie poczekać. Raczej nam się nie śpieszy do tego etapu. Mamy wystarczającą ilość kobla, chociaż troszkę się już kończy, ale z tego, co pamiętam do góry, to tam już jest kilka staków tego kobla, więc za chwilę będzie zbawienie. Dobra, bo tutaj się rozgaduję o kolejnych tematach, rozbieżność myśli i za chwilę zapomnę, co ja w ogóle tworzyłem. A muszę zająć się tym odcinkiem, a nie tym, co było wcześniej. Ja za chwilę również wam pokażę, ile tam jest w skrzynce do góry przedmiotów i za jaki czas tutaj to wszystko się pojawi na dole. Bo zapewne i wy jesteście bardzo ciekawi, czy to, co ja stworzyłem, będzie działało. No ja was mogę zapewnić, że to na pewno działa.
To jest system przeze mnie sprawdzony, przeze mnie wymyślony. Kurczę, no przez to, że gadam, zapominam, co ja miałem wziąć. Glowstone'a i Redstone'a. Dwie sztuki Glowstone'a i cztery sztuki Redstone'a. Nie 5, a 4. Dobra. I teraz możemy stworzyć Advanced Circuit. Electronic. Tutaj Redstone, Glowstone, Lapis. Advanced. Dalej. Dosyć, dosyć droga jest ta maszyna. Skomplikowana nawet dosyć bym powiedział. Bo trzeba troszkę się namęczyć, żeby dojść do tego lap packa. Advanced, Batpack i Lapis Lazuli. Lapis Lazuli bodajże tworzyło się... Nie wiem, czy może tutaj 4? Nie, musi być 9. Dobra, wszystko jasne. 9 sztuk musi być w ten sposób poukładane. Jak widzicie. Raz, dwa, trzy, cztery. Oj, nie starczy mi. Kurczę, za mało wziąłem. 4. Pół staka powinno wystarczyć. Jeszcze tylko dwie sztuki lapis lazuli potrzebujemy, czyli dwie sztuki tutaj trzeba wszędzie poukładać. 6 sztuk. Dobra, i teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Advanced Circuit, Batpack, Lap-pack. Super. Podkładajmy to, czego nie potrzebujemy. Refined Iron. Chodźmy teraz na dół. Lap-pack, z tego co pamiętam, to chyba może pomieścić 300 tysięcy EU. Takie są moje przypuszczenia, z tego co mi wiadomo. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że tak. A ten Diamond Drill chyba ma zapas do 60 tysięcy. Ja wam to myślę pokażę na sam koniec odcinka, ponieważ to będzie dosyć sporo trwało, zanim to wszystko się naładuje. W międzyczasie myślę, że zrobimy w ten sposób, że chodźmy do góry i ja wam dokładnie pokażę, w którym miejscu ja mam zamiar stworzyć kolejny domek. Taki myślę, że dosyć mały, który na razie będzie wisiał w powietrzu. On dokładnie będzie tutaj w tej przestrzeni, tam gdzie pokazuję kursorem. Dokładnie tutaj będzie się znajdował. Dlatego właśnie teraz mogę wam wyjaśnić, dlaczego zostawiłem tutaj otwartą drogę w tą stronę. Chcę połączyć tutaj te takie dwa mostki i tam z tyłu tak umieścić taką małą chatkę. Potem pewnie zrobimy takie podpory w dół, tak żeby wyglądało to bardziej realistycznie. Na razie tego nie tworzę, ponieważ myślę, że dół też nie mogę zostawić W taki sposób, jak to teraz wygląda. Na pewno troszkę to zmienimy, żeby ten teren troszkę zapełnić. Także jak to jest jedna góra, żeby z każdej strony było jakieś wyjście, jakieś maszyny się znajdowały, jakieś takie powiązania między jedną górą, między górą a dołem, tak żeby było zróżnicowanie poziomów. No i to jest właśnie w tym dobre, że będę mógł się pomieszczać po tej całej górze. W każdej chwili będę mógł zejść z jednej strony na drugą stronę i przechodzić w dwie strony. Nie będę musiał skakać po tych wszystkich górach, wertepach i tak dalej, i tak dalej. Jak to wszystko potem będzie wyglądało, oglądajcie mnie, to na pewno wszystkiego dokładnie się dowiecie. Tak jak mówię, teraz zrobimy tylko i wyłącznie górę, na razie to dosyć wisiało. Mam nadzieję, że ta chatka będzie taka mała chatka, co w niej będzie, to jeszcze dokładnie nie wiem, ale pewnie z biegiem czasu wszystko się okaże. No cóż, myślę, że możemy zrobić takiego krótkiego timelapsa i w tym krótkim timelapsie ja wam dokładnie pokażę, jak ta chatka powstawała. Mam nadzieję, że ona wam się spodoba i wrócimy za kilka chwil. Wtedy pewnie wrócimy do tego pomieszczenia na dole, tam gdzie ładuje się lap pack i myślę, że będziemy potem kończyli odcinek. No cóż, tak więc zabieramy się do budowy.
I tak prezentuje się w całej okazałości ta budowla, którą przed chwilą oglądaliście. Nie jest ona zbyt wielka, ale pewnie jak już zauważyliście we wszystkich moich seriach, które tutaj prowadzę na swoim kanale, te budowle, przynajmniej jeśli chodzi o z Chrześcijanem przez świat, czy będzie chodziło o Hardcore Terra Firma Craft, czy będzie chodziło o właśnie tą serię, to ja w odcinkach nie buduję zbyt wielkich rzeczy, ale chcę, żeby cała ta przestrzeń, która mnie otacza, wyglądała jako jeden wielki kompleks, tak? Żeby wszystko było w jednym stylu. No czasami są różne style, z tego względu, że zależy, w jakim obszarze się znajduje. Czasami lubię łączyć jakieś style. To wam pokazywałem właśnie chociażby przy serii z Chrześcijanem przez świat. Tutaj akurat postawiłem na jeden styl. Głównie buduję tylko i wyłącznie z drewna i z marble. Tą budowlę również zbudowałem właśnie z tych materiałów. Jak widzicie, ta budowla w ogóle widnieje w powietrzu, ona cały czas wisi, ale o to się nie martwcie, ponieważ na pewno będą pewne podpory, które będą sprawiały, że ta budowla będzie bardziej realistyczna. Na razie tego nie budowałem, ponieważ na dole nie pozostawię tego obszaru tak jak teraz wygląda. Na pewno tam coś powstanie, tak żebym mógł wychodzić pomiędzy jedną stroną a drugą stroną. Z każdej strony będę miał po prostu dostęp do każdego terenu. Czy będę wchodził z tego budynku, czy będę wychodził tędy, czy tędy. Po prostu muszę mieć dostęp do każdej strony. W ogóle tutaj, jak widzicie, to jest jedna wielka góra. I tą górę tutaj postawiłem sobie za cel, żeby ją ładnie upiększyć, żeby to wyglądało jako jeden wielki kompleks. Tak jak mówiłem, każda seria, którą tworzę, chcę, aby teren, który mnie otacza, wyglądał jako jeden wielki kompleks, jakiś taki projekt. I prawdopodobnie, albo nie, tego nie powiem. To będzie jakaś ciekawostka.
Dalej, co chciałem tu jeszcze wam powiedzieć? Jak zauważyliście pewnie, ta budowla nie ma dachu. Tak samo ta budowla jeszcze nie ma dachu, ale o to się nie martwcie, ponieważ ja mam pewien projekt, pewien plan w sumie w głowie, w moich myślach, który chcę zrealizować, który dzisiaj zalążek już będziecie wiedzieli, o co chodzi. Ale zanim to powstanie, będzie to trwało jeszcze kilka, kilkanaście odcinków, ponieważ no, muszę najpierw zbudować kilka budowli, a poza tym najważniejsza rzecz, jaka tutaj obowiązuje, to posiadanie właśnie centrum dowodzenia. Do tego na pewno będzie jeszcze bardzo, bardzo długa droga, tak więc, no tak jak mówię, to będzie jeszcze kilkanaście odcinków, zanim zrealizuję to, co mam w swojej głowie. I mogę tylko powiedzieć tak, że będzie bardzo ciekawe zjawisko, że kiedy będziemy w tym centrum dowodzenia, będziemy bawili się tymi przyciskami, to tutaj będzie fajny efekt, który będzie coś ciekawego prezentował. Dobra, chodźmy do środka. Za chwilę też wam dokładniej powiem, o co mi też chodzi, bo ponieważ chcę wam, no nieważne. Chcę tutaj dać zalążek i w najbliższych odcinkach będę chciał, poza odcinkami już myślę, zbudować te dachy, ponieważ tam jest kupa roboty i nie chcę tutaj tej monotonnej pracy pokazywać na odcinkach. Aha, chciałem wrócić do jednej bardzo ważnej rzeczy. Chciałem wam pokazać z tym lappackiem i Diamond Drill. Zejdźmy może na dół. Ja już obydwa narzędzia naładowałem. Aha, ja te narzędzia przecież mam w moim Alchemy Bag. Może wam pokażę. To jest Lap-pack, to jest Diamond Drill. Zobaczmy, mamy 89 tysięcy MFE. Kiedy tutaj wkładałem Lappacka, to mieliśmy 500 chyba 50, coś w ten deseń. I teraz, tak jak mówiłem, Lap-pack bodajże 300 tysięcy, w sumie możemy to oszacować bardzo szybko. 570 tysięcy mieliśmy, teraz mamy 90 tysięcy. Lap-pack 300, myślę, że Diamond Drill 60 tysięcy, tak podawałem wam, ale wydaje się, że troszkę ma więcej, 100 tysięcy można nawet mieć. To jest 400 tysięcy, 480 i teraz musicie wziąć pod uwagę ten błąd, że do góry, znaczy błąd, do góry są też maszyny, które non-stop zjadają energię, więc na pewno te 80-90 tysięcy przez ten czas, kiedy budowałem, kiedy tutaj krzątałem się pomiędzy tymi pomieszczeniami, te maszyny ciągle zżerały tą energię, tak więc myślę, że stwierdzenie 400 tysięcy na obydwa urządzenia, czyli 300 tysięcy na Lappacka, 100 tysięcy na Diamond Drill, to jest w 100% chyba można powiedzieć prawdziwe, no z tego względu, że tak wychodzi z oszacowań, jeśli chodzi o MFE. Co dalej chciałem wam pokazać dzisiaj? Aha, chciałem wam pokazać to pomieszczenie. Jak widzicie, mam dokładnie 12 tanków pełnych, czyli to zadanie, które tworzyłem w poprzednim odcinku, w odcinku numer 19, czyli stworzenie pompy tak, aby ta pompa zasilała 6 tanków, było dobrym pomysłem. Jak widzicie, teraz nie muszę się w zupełności martwić o moje silniki, ponieważ mam 12 tanków, które są pełne, 6 tanków jest uzupełnione przez jedną pompę i 6 tanków jest uzupełniane przez kolejne 6, a się zamatwałem. Kolejne 6 tanków jest uzupełniane przez pompę. Tak, ale wam mówiłem we wcześniejszym odcinku, a także we wcześniejszych odcinkach, że tutaj i tak, i tak zrobię system. Z jednego względu, ponieważ po pierwsze chcę wam to pokazać, jaki system chcę tu zbudować, a po drugie, bardzo ważna rzecz, chodzi o bezpieczeństwo. A bezpieczeństwo w tej serii dla mnie jest najważniejsze, nie chcę tutaj mieć jakiegoś wielkiego zonka. Chodźmy jeszcze do góry, chciałem wam coś pokazać, że ta skrzynka, którą, znaczy te kwary i ten cały system, który zbudowałem w 18 odcinku, jest w 100% prawdziwy, on w całości działa. Jak widzicie, materiały idą na dół. Więc teraz jest wszystko szeregowane do moich skrzynek. Tamta skrzynka jest, no, pełna. Ona tylko i wyłącznie się włącza, kiedy jest... Nie. Jest teraz miejsce w skrzynce, ona się włącza wtedy, kiedy jest pełna. Właśnie jest pełna, więc te przedmioty są opróżniane do moich skrzynek i są segregowane przez właśnie sorting machine. No taki był cel w sumie, to nam się udało osiągnąć, jestem z tego bardzo zadowolony. Dalej, co wam chciałem jeszcze powiedzieć, ponieważ to już jest wszystko w tym odcinku. Aha, jeszcze chciałem stworzyć jedną bardzo ważną rzecz. To, co mówiłem wam wcześniej, jeśli chodzi o te wszystkie dachy. Jaki ja mam pomysł z tymi dachami? Może zejdźmy troszkę na dół z tej listy. Wybierzmy, o właśnie, nasze lampy. Pokażę na przykładzie zielonej lampy, ponieważ zieloną lampę też będę używał właśnie w tym upiększaniu moich domów. Potrzebujemy szkło, redstone i lime lumar, glowstone, redstone i dwa lime dye. Dwie sztuki lime dye, 6 sztuk szkła i jedna sztuka redstone'a. W sumie dwie sztuki redstone'a, jedna sztuka glowstone'a. Za chwilę wam dokładnie powiem, o co mi chodzi z tym efektem. Oj, nie ten przycisk. 3. Dobra. I teraz tak, lime dye i redstone, glowstone, lime lumar, lime lumar, redstone, 6 sztuk szkła. Mamy lampę. Jak działa lampa? Myślę, że nie muszę nikomu tłumaczyć. Jeśli ktoś nie wie, to na pewno dowie się w najbliższych odcinkach, jeśli będzie mnie oglądał oczywiście. O co mi chodzi z tymi lampami? Tak jak mówiłem, Centrum dowodzenia będzie w miejscu, który będzie obejmował cały ten obszar. To jest pierwsza zasada. Tak, że kiedy ja będę bawił się przyciskami, będę miał możliwość oglądania całego efektu, który będę pokazywał. Mam zamiar zbudować dachy właśnie z lamp. Ten dach będzie zbudowany z dwóch kolorów. Każdy dach będzie miał swoje kolory. I teraz, bawiąc się wajchami czy przyciskami, na odległość będę oglądał, jak ten całe pomieszczenie, te wszystkie, cały krajobraz w ogóle się rozświetla. Będzie prawdopodobnie, a nawet mogę powiedzieć na 100% świetny efekt. Dosyć ciekawie to będzie wyglądało, tak więc naprawdę warto będzie to zobaczyć. Ja tylko mogę to wam powiedzieć na razie, jak ja to widzę. Wy to musicie zobaczyć już, no myślę, że za kilkanaście odcinków, jeśli dobrze pójdzie, to powinniśmy takie coś zbudować. Tak jak mówię, centrum dowodzenia, zanim to zbudujemy, no jeszcze troszkę czasu minie z tego względu, że potrzebujemy tych maszyn naprawdę sporo. Potem te wszystkie lampy stworzyć. Myślę, że to, tak jak mówiłem, poza odcinkami będę już tworzył te lampy, bo tych lamp będzie naprawdę do stworzenia mnóstwo, a poza tym, jak widzicie, to jest bardzo, bardzo kosztowne, więc będzie spora liczba energii potrzebna, EMC w sumie, bo będę wykorzystywał moje kolektory do tego, żeby stworzyć te wszystkie lampy. I co tutaj jeszcze wam chciałem powiedzieć? No, tak jak widzicie, myślę, że to chyba, znaczy nie, myślę, że to będzie prawdopodobnie wszystko w tym odcinku. Ja, tak jak zauważyliście, na całym moim kanale preferuję kreatywność, wyobraźnię. Pokazuję wam swoje, niezależnie w sumie, czy to będzie seria z Przez ścianę, przez świat, czy będę bawił się modami, budowlami, projektami, kompleksami, niezależne to jest. Za każdym razem będę chciał pokazywać wam kreatywność, a także pokazywać swoją wyobraźnię. Taka jest tematyka w sumie mojego kanału, tak więc mam nadzieję, że to wszystko wam się podoba. No i cóż to chciałbym wam jeszcze powiedzieć. No ja pokazuję wszystko na kanale to, co ja uważam, że jest najlepsze, coś, co jest dla mnie kreatywne i coś nowego, przynajmniej z mojego punktu widzenia. No i cóż, myślę, że to będzie wszystko, tak więc trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!